Wchodzisz, sprawdzasz, czy jest Tyson i wypierdalasz.
Arnold. Pana tą twarz w ogóle.
Nick, namierz chłopa skanerem.
Gdzie on jest? Widzę. Tap. Wiele pseudonimów.
Twój skaner jest podłączony do wszystkich lokalnych i federalnych baz danych.
No i bardzo dobrze.
Witaj w świecie jutro. Śledź jego ruchy na skanerze i dopilnuj, by tego nie spieprzył.
Boom, headshot. No idź, parówku. Ja nie mogę. Go.
Siema, szukam Tysona. Tysona? To nie takie proste. Stary, to mój brat jest potrzebny. Ziomeczku, idź do domu. Słuchaj, muszę się z nim zobaczyć. Spokojnie, po co te całe nerwy, bracie? Dobra, idź. Idź.
No mogę ich oznaczyć, czy nie?
No tu jesteś.
Pasywne skanowanie.
No dalej tak, zaprowadź nas do Tysona.
Nie rozpoznaję tych typów.
Trzymaj się skanera. Dowiedz się, co to za ludzie. To urządzenie ma wbudowany mikrofon. Skanuj uważnie i miej uszy otwarte.
O, stary, o kurwa. Stary,
Jest tutaj Tyson czy nie?
Tak, mamy do pogadania.
Zrozumiano.
To jest jak lornetka taktyczna w Battlefieldzie 4. Ale wiecie, czego ja nie rozumiem? Nie rozumiem tego, dlaczego ludzie mówią, że to jest jakby odgrzewany Battlefield, to jest jakby coś tam ten ze strony z tyłka, to jest jakby to. To nie ma być...
Tyson jest tam. Masz 5 minut.
Kurna, przecież to jest zupełnie inny Battlefield. To nie ma być cały czas to samo, nie ma być wojny. To inne wydawnictwo, inna gra, to nie jest Jesus.
To Tyson. Przeskanuj go. Potrzebujemy dowodu na to, że tu był.
Kurwa, wciąż nie widzę Tysona.
Dostałem się 2 tygodnie temu.
Może się przesunie.
On był w interesie.
Przestań już rozpytywać o nim. Nie jest bezpieczny.
Tyson. Tylko jedna uncja. Proszę.
Dobra. Siadaj. Zobaczę, co się da zrobić, dobra?
Oczywiście, oczywiście.
Co za parówki przyjechały tutaj. No, także już mówiłem, to nie jest ten sam Battlefield, to jest zupełnie inna fabuła, inna gra, to jest co innego.
Ej, chwileczkę. A to kto do cholery jest?
To nie jest, kurde, to samo.
Nie mam pojęcia. Co chcesz zrobić?
Obrócić, stary!
Przeskanować tylu, ilu się da.
Cholera, chcą dorwać Tysona.
Szybko, musimy się do niego dostać.
No to dawaj, go.
Centrala tu 13. Doszło do strzelaniny, wkraczamy.
Uwaga, mamy doniesienie o strzelaninie na zbiegu trzeciej i 33.
Ruchy!
Trzeciej i 33. Dobra, daj mi pistolet.
Kurwa za typowy.
Podobno Nels wynajął jakiś gości z Juarez.
Typowy.
Juarez? Nels by ściągał ludzi z Juarez? Prędzej z Atlanty, ale nie zza południowej granicy.
O ja pisk.
Ale ci goście nie wyglądają na ludzi Nelsa.
Tak, chyba nigdy nie widziałeś ziomka
Coś się dzieje.
z Atlanty.
Stać! Ci klienci, co tu sobie strzelnicę urządzili. Kim oni są?
Nie wiem. To chyba ci sami psychole, którzy strzelają do wszystkich ekip na mieście.
Jebani gliniarze! Kaj!
Osłaniam cię, Nick.
Pobić cię. Co za broń? Dobra.
Skuj tego z nakazem. Będzie dobrze w papierach wyglądać.
Aha. Przestępstwo ścigane bez zabijania, otrzymał nagrody, strata daty na liście pauzy menu.
Ręce do góry! Jesteś aresztowany!
Nieźle.
Centrala, przyślijcie transport.
Przyślijcie transport. Pójdziemy sobie zaaresztować tamtego typa.
Ani kroku dalej!
Dokładnie, ani kroku dalej. Bo to się może dla ciebie źle skończyć. Chodź tutaj, typiarzo.
No i co, skurwysyny? Myśleliście, kurwa, że się po prostu wywiniecie?
Ręce do góry! Do góry mówię!
Do góry! Co za ja nie mogę w ogóle.
Nie ruszaj się! Jesteś aresztowany!
Czy tego kolesia pojebało?
<laughs> Co to było? Jak mu zalutowało na twarz w ogóle tym pałkiem. Co ja tutaj mam w ogóle? Pałka teleskopowa. Ten usnął, nie? Easy.
Czysto. Idziemy na górę.
Pani detektyw.
Tyson musi być w pobliżu.
Co? Policja! Ani krok strzały w kierunku Mam go!
Ranny funkcjonariusz, ranny funkcjonariusz.
Zabił mnie. Zabił mnie. Trzy strzały mnie zabił. Dobra, a bo ja wziąłem sobie eksperta. Ekstremalny poziom trudności.
Gość padł!
Mendoza, w pobliżu znajdują się poszukiwani.
Dobra. Dajemy na górę. Prosto w tyłek. No do czego to doszło?
Nie ruszaj się! Sukin.
No chyba ty.
Ani kroku dalej!
Ej, kto to do chuja? Jeszcze mi do reszty nie odbiło.
Siej podłogę, kurna. Zlizuj gumy spod stołu. Ktoś dzwonił? Co tu coś trzeba ten? A. Proszę bardzo. Akta spraw. Czyli teraz to będzie tak se... No, ból brum brum będzie, tak?
Tyson jest zbyt dobrze zorganizowany.
Dokładnie.
Nie. Dobry początek.
Tak jak mówisz. Dobra.
Użyj skanera, może znajdziesz
Co my tu mamy? Akcesoria, poziom, rola. Dobra, co mamy za bronię? Tak, M911 mamy, Colta, Glocka, tylko Glock, ciekawe. Samopowtarzalna, tak? Czyli nie ma automatycznej. CZP 226 Magnum tam. Tutaj jest nowością Tec 9, który był w... A, to ten Glock 18C. Czekajcie. <coughs> O matko. O, na zdrowie, dziękuję tak właśnie. Co to za bronie to są? O, Baldy Deagle. Deagle, Deagle. Nie, dobra, zostaniemy sobie przy tym. Optyka. Nic nie mamy, jakiś kamuflażyk może. Coś ten, Splinter, nie? Nic nie ma? <clears throat> No serio? Nic? Dobra, nie to nie. Pff. Kurde, jak już to MPX-em bym sobie pograł, bo MPX jest tutaj dobrą bronią. Brak gadżetu tutaj, co tu możemy mieć? Paralizator mamy. Pałka. Weźmy sobie to.
dowód, żeby doprowadzić nas do Tysona.
Dobra, idź. Co?
Kontynuuj odcinek. Tak, dobrze, zaraz właśnie. Zaraz pogram w online i też nagram dla was odcinek.
Całkiem nieźle. Pamiętaj, że urządzenie sygnalizuje obecność ducha.
Ale najpierw ukończę to. Ta muzyczka jest OP. Wybierać w Battle Logu. Srebrny pakiet. Dostałem w kampanii srebrny pakiet.
Nick, spójrz na to.
Znalazłaś Tysona?
Co jest, kurwa?
Popatrz na to, Kyle.
Otwórz laptopa.
Tysona tu nigdy nie było. Gadali przez komputer.
Cholera. Spróbujesz jeszcze raz?
To jest Skype'aj.
Noż kurwa mać. Wy ich tu ściągnęliście. Prawda?
Sorry, ale to ty jesteś dupkiem, którego chcieli zabić.
Cześć, Tyson.
O, w dupę. Jeszcze tego brakowało.
Twój koleś tam przepadł, a wszyscy twoi ludzie nie żyją.
Ej, ale kamera jest tam, to w jaki sposób?
Kurwa!
Fuck. No niestety. True story.
Po prostu ich znam. Czasami popchnę im trochę towaru, nic więcej.
Kto chce cię zabić, Tyson?
O takich sprawach raczej się nie mówi przed czasem.
Powiedz, gdzie jesteś. Możemy cię ochronić.
Fajny głos ma ten.
Wybacz, ale nie wydaje mi się.
Kurwa. I co teraz?
Gość zginie, jeśli go nie znajdziemy. Centrala tu 13. Musimy namierzyć IP połączenia wychodzącego.
Już namierzamy, trzynastka. I mamy połączenie. Dajcie nam kilka minut.
Zrozumiano.
What the fuck?
To im zajmie więcej niż kilka minut.
Wchodzą w Windowsa, tutaj coś trollololo w ogóle.
Czyli wiemy, co kombinował Tyson, ale nie mamy pojęcia, gdzie jest.
Ja pierdzielę, tutaj stop, my lady Kale is dead. <laughs> What the fuck? Oh no. Coś kucyk pani się tak.
Sprawdzić na piętrze! Znaleźć mi tego skurwiela!
Ej, dobra, ale Krav Maga to są ciosy, które
Mendoza, musimy stąd spadać.
Serio?
zabijają na hita. Nie, ale seryjnie, nie? A jak już to se strzelę z tego.
Ktoś widział tę dwójkę, Glyn? Mordę, nie możemy mieszać w to psiarni. Hej, zwijamy się, zanim pojawi się ich więcej!
Ręce do góry! Policja!
Giń!
Ciekawy problem.
Sobie tak myślałem.
Załóżmy, że wykonasz robotę i musisz sam posprzątać. W takim przypadku negocjuj lepszy ogarnięcie.
Policja! Nie ruszaj się!
Nawet kurwa nie próbuj! Co tu kurna chodzi?
Nie ma opcji. Ty w ogóle jesteś dwiną? Tu trzynastka! Mam tu grupę uzbrojonych ludzi!
Get the fuck, 7% mi zostało.
W porządku, trzynastka. Uważaj na siebie.
Dobra.
Mamy go! Zastrzelić go! Uwaga! Stój!
What the? Parówo, gdzie jesteś?
Dorwać go! Dobra, jest uwaga! Uwaga! Tutaj! Do tyłu!
Wychyl się, no wychyl się. No co jest? Dobra, hedzik wszedł.
Nick, wsiadaj szybko!
Gdzie mam wsiąść? O, tam.
Szybko, skakuj!
Dostń się do auta, zadanie wykonanie.
Dzięki, centrala, czekam na
Twój kumpel Tyson nie ma pojęcia, co go czeka.
Zadanie wykonanie? Zadanie wykonane.
Wyślę na miejsce jednostkę powietrzną.
Potem wpadamy tam, zabieramy go i wypadamy.
I wypadamy dokładnie tak jak mówisz. Boom, headshot, szakalaka.
55 zjazd stąd, ściągniecie tu wszystkie mędy z okolicy!
Jasne, zrozumiano.